Cześć kochani.
Cześć, witajcie. Słuchajcie, dzisiaj jesteśmy na topie topów. Generalnie prywatne jezioro, prawie 70 hektarów, hodowla ryb, karpi różnych sieja, sielawa, szczupak, sandacz, także fajnie. W jeziorze są karpie po 20 kg, bo już wiemy z zeszłego roku, że ktoś złowił. Karpiarzy jest bardzo mało, także słuchajcie, zobaczymy. Chodźcie, wam pokażę, jak to wygląda. Tutaj mamy jakieś stawy hodowlane, w każdym są jakieś takie małe ryby różne. Tu jest sieja, sielawa na przykład z takich ciekawostek. Tam są karpie. Tu prowadzę was do jeziora. Mamy do dyspozycji mały domek. Fajnie wyposażony. Kawałek tarasu, pomost. Mamy jakąś lampę. Oj. Na dole mamy też kładkę. Do dyspozycji mamy łódkę, ewentualnie rowerek, jak ktoś woli. Także widzicie, cała ta duża zatoka tutaj jest dla nas. Środek zatoki to woda około 30 metrów głębokości, także z takich ciekawych rzeczy zobaczymy, jak nam pójdzie, nie? Także na razie do zobaczyska, zobaczymy się później.
Słuchajcie, mamy wszystkie wędki poplątane. Nie zadziałała centralka.
Nie bądź złośliwa.
Proszę bardzo. Jak mój tata łowi ryby, słuchajcie. Pytacie, na jakie wędki? Otóż nie, mój tata nie łowi na wędki. <laughs> Mój tata ściąga ryby ręką i żeby nie było.
Ręką.
Czekaj. O, widać?
Jaki lampas.
Proszę. Wyobraźcie sobie, że on tam wisi, nie wiemy. My z 2 godziny rozplątujemy wędki. Tata cały czas zwija. Toniemy w żyłkach
Masakra.
i nie wiemy, co jest dalej. Także wspaniały dzień na łonie natury, pełen spokoju.
Nie chce mi się nic mówić.
Sytuacja kształtuje się następująco. Po dociągnięciu kolejnej żyłki, kolejna ryba, proszę bardzo, leszczozaur.
Na LPP. <laughs> Ale to nieważne, słuchajcie. Jest gnój.
Musiała nie zadziałać niestety centralka i ryby się splątały po prostu. Walczymy dalej, bo spójrzcie.
Chwilę go przytrzymam, bo niestety.
Zrobił nie lada zamieszanie. Mamy wywiezione kije nawet na 310 metrów i wyobraźcie sobie, że splątał nam 5 wędek. Tata ledwo żyłki mu starczyło na bliskie wywózki. Także tak ratujemy się teraz wywożeniem pod brzeg.
Tak.
Pod nasz brzeg.
Niestety. No. Dobra, wiesz co, ogramy go chyba tutaj tylko w slingu i już, znaczy na macie, bo nie będę go męczył. Także operatora zapraszam. Pokaż, bo jest przepiękny. Naprawdę będzie z niego kawał pięknej ryby.
Piękna ryba.
Rewelacyjny.
Słuchajcie, mam nadzieję, że nas słychać, bo niestety zapomnieliśmy mikrofonu. Była straszna rolka, mamy dosyć daleko zestawy, to jest około 100 metrów, także przybiegłam, chwyciłam, żeby nie wpłynęło nam w kapelony, bo tutaj w tym miejscu nie mamy żadnej łodzi, więc nie możemy po nie wypłynąć. Tata już holuje, zobaczymy, co tam jest, jeszcze nie wiemy. Sztyca mi się wypięła.
Wiem, no zdarza się. Otwór.
Słuchajcie, była taka rolka, ta ryba tak walczyła, jakby miała z 20 kilo, a on ma no tak, żebyście mieli porównanie, nie?
Że szok. Tak. I był zahaczony o bok, dlatego.
<laughs>
Dobra.
I o dziwo nie jeżdżą nam kulki naturalne typu LPP i żadne inne śmierdziele, tylko jeżdżą nam właśnie cały czas, w zasadzie to truskawka jedzie.
Tak, cały czas tak.
I leszcze, i właśnie karpie cały czas truskawka, także wypuszczamy. No i pozdrawiamy z tych pięknych okoliczności natury.
Tak jest.
<laughs> Słuchajcie, ledwo doszliśmy, tak, ledwo doszliśmy tam, gdzie mamy cały obóz.
Alfik.
Znowu była u taty rolada. No i co? Leszczozaur!
Karp drobnołuski. Dobrze. Dawaj. Co? Za co? Za pierwszą rybę? Dobra. Zaraz zobaczę, co mam. <laughs> Zobaczymy, co mi córka wysyła. Mówi, że za pierwszego karpia w sezonie coś płynie do mnie łódką, więc mam prezent. Jestem ciekaw co. Starczy? Tak. O! Proszę bardzo. Dlaczego warto zabrać córkę na ryby i uczyć ją karpiowania? <laughs> Za pierwsze karpie w sezonie, proszę bardzo. Dziękuję ci!
Spójrzcie, jaka nas iście karpiowa pogoda zastała. Stamtąd zbliża się burza. Już zaczyna padać. Tutaj mamy jeszcze pozostałości słońca i tej pięknej, całodziennej pogody. Jeśli chodzi o same zestawy, większość kij mamy wywiezionych pod linię trzcin po drugiej stronie i na końcu tego cypla. I około 50 metrów od linii brzegowej na środku wody. Co nam przyniesie ta zmiana pogody i ta zbliżająca się do nas burza? Zobaczymy. No wygląda to spektakularnie, zrobiło się rzeźko, jest w końcu czym oddychać. No i czekamy.
Słuchajcie, pogoda karpiowa, jak Eliza wspominała, i są karpie. <laughs> Oczywiście znowu te byki, ale miejmy nadzieję, że zostaną nam jeszcze dwie nocki. Także jest nadzieja. Kolega złowił niedaleko tutaj dwie piętnastki, więc jest szansa, że te dzikusy będą większe. Na razie takie maluszki, ale te też cieszą. Z dzikiej wody każdy karp cieszy, także słuchajcie, super. I znowu half and half Strawberry Elite. Także myślałem, że <laughs> LPP będzie moją, że tak powiem, flagową kulką, ale chyba Elite w tej chwili Strawberry go przebija. <laughs> Słuchajcie, buźka, idziemy go wypuścić. Nie męczymy małych karpików i już. Na pomoc.
Myślisz?
Tak. Tak, żebyś go odciągnęła trochę. Tego masz moją żyłkę. Get in net.
Yeah! <laughs>
Get in net.
Dzięki.
Ładnie skinęło.
Tak. Co, słuchajcie, jest mój pierwszy karp z dzikiej wody. Nie wiem, czy go udźwignę. Torą! <laughs> Słuchajcie, mały, ale dziki, cieszy. Ojcze. <laughs> Nie spadnijmy.
Mały, ale wariot, słuchajcie.
<laughs>
<laughs> Bardzo ładne są, ale co z tego, no wielkość nas po prostu rozbraja.
Tak. Udało się w końcu wyciągnąć pierwszy raz z dzikiej wody. Wcześniej nie miałam okazji tak łowić, także i tak się cieszymy. To jest nasz piąty karp, słuchajcie, także i tak, no, fajne osiągnięcie. Fajnie nam to, myślę, wyszło tutaj. Na tak duże, ile tu jest? Około 70 hektarów?
No, 67.
Także jak na to, że nie znamy tej wody.
30 metrów głęboko. No.
Proszę.
Słuchajcie, dalej nas męczą te bączki. Zmieniłem już kulkę teraz na orzecha tygrysiego. Niestety, dalej to samo.
I bum! Cześć, kochani!
Słuchajcie, cześć, cześć.
<laughs>
To jest polska wersja iBoata imperialowego. <laughs>
Sam Max Nolet nam to wysłał, także pozdrawiamy, dziękujemy.
Tak jest. Testujemy.
Tak, co, my jesteśmy po pierwszej zasiadce wspólnej na dzikiej wodzie. Ja nigdy wcześniej nie łowiłam w takim miejscu. Wyciągnęłam pierwszego dzikusa w życiu, tata 5. Kilka leszczy, ale o tym nie mówmy. <laughs>
Ale chociaż mam 5 karpi, a ona ma mniej.
Łączna waga karpi to jest jakieś 15 kilo. Trochę przesadziłam, ale była satysfakcja, jak widzicie, uśmiechnięci.
Tak.
Jak zawsze szukamy atrakcji alternatywnych. Znaleźliśmy gniazdo. O, dziękuję bardzo.
Zaskrońcy, tak jest.
Obserwowaliśmy. Znaleźliśmy gniazdo sikorek młodych, też obserwowaliśmy. Na naszych oczach wyleciały z gniazda w ogóle, także czad.
Mieszczuchy mają radochę.
<laughs>
U nas w blokach tego nie ma.
No i co? Spędzamy jak zawsze razem czas. Zapraszamy na następne filmy. Przed nami wypad na Nekielkę teraz.
Tak jest. Za 3 dni lecimy na Nekielkę, także zobaczymy, co będzie.
Znowu, tak. No i połamania byle nie na kolanie albo grubo.
Tak jest. Albo wcale.
<laughs> Ciao.
Trzymajcie się.
A my jeszcze sobie trochę się orzeźwimy.
Tak. Dokładnie.
W ogóle jest od skrzyni biegów. Widziałeś to?